Siemanko, z tej strony Pawelossi. Witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym zrobimy unboxing iPhone'a 13 Pro złotego w wersji 256 GB. Zapraszam do oglądania. Oto jak prezentuje się pudełko. Dzisiaj mamy 24 września, czyli premierę tego telefonu. Od 7:30 czekałem przed sklepem i muszę się pochwalić, że jestem pierwszą osobą w Kielcach, która takowego zakupiła. Spotkałem również youtubera Szafę, nie wiem, czy kojarzycie. Także jego również serdecznie pozdrawiam. A więc zaczynamy. Jak widzicie, w tym roku Apple zmieniło trochę swoje opakowanie, ponieważ nie mamy już tej folii, tylko tak zwane pull taby. Tak prezentuje się iPhone 13 Pro w kolorze złotym. Mamy tutaj również kabel Lightning do USB typu C. A tutaj narzędzie do wyjmowania tacki karty SIM, naklejki i parę niepotrzebnych rzeczy. Oczywiście nie dostajemy kostki ładującej. Ja na szczęście takową zakupiłem, kiedy kupiłem AirPody Pro, ponieważ są dostarczane z kablem USB typu C. Możecie unboxing obejrzeć również na moim kanale. A więc zdejmijmy teraz folię. Jak widzicie, zdjąłem już folię. Telefon się uruchamia. Powiem Wam, że ta kamera faktycznie jest ogromna. Bardzo podoba mi się ten kolor. Chciałem kupić niebieski, ale niestety nie udało się. iPhone już zaprasza nas do konfiguracji. Ja go skonfiguruję i zaraz do Was wrócę. Zdjęcie portretowe, jak widzicie, zoom optyczny. A więc bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie lajka. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami, zostawcie suba. Więc cześć!